Projekt pod nazwą Trzymaj z nami przedszkolakami – Radosna integracja w Libiążu będzie realizowany w dwóch ośrodkach wychowania przedszkolnego na terenie Libiąża. W przedszkolu samorządowym numer jeden z oddziałami integracyjnymi oraz w przedszkolu samorządowym numer trzy z oddziałami integracyjnymi w okresie od trzeciego lutego dwa tysiące dwudziestego roku do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jego celem jest podniesienie standardów świadczonej oferty opieki obu ośrodków ze szczególnym uwzględnieniem potrzeb dzieci niepełnosprawnych. Całkowita wartość projektu opiewa na kwotę stu pięćdziesięciu dwóch tysięcy trzystu siedemdziesięciu jeden złotych i dziewięćdziesięciu sześciu groszy, natomiast dofinansowanie projektu z Unii Europejskiej wynosi sto dwadzieścia osiem tysięcy trzysta osiemnaście złotych i cztery grosze. Projekt przewiduje rozszerzenie oferty obu ośrodków o dodatkowe zajęcia wyrównujące szanse edukacyjne dzieci w zakresie stwierdzonych deficytów, doskonalenie umiejętności, kompetencji i kwalifikacji nauczycieli niezbędnych do prowadzenia zajęć z dziećmi niepełnosprawnymi w ramach studiów podyplomowych, rozwój kluczowych kompetencji i umiejętności uniwersalnych niezbędnych na rynku pracy. W ramach projektu zaplanowano także zakup wyposażenia i pomocy dydaktycznych niezbędnych do prowadzenia zajęć logopedycznych i integracji sensorycznej. Obydwa ośrodki wychowania przedszkolnego dysponują przestronnymi, doskonale wyposażonymi salami zabaw, gabinetami terapeutycznymi, w tym nowoczesnymi gabinetami do integracji sensorycznej, przestronnym holem do zabaw ruchowych oraz zajęć gimnastycznych. Przedszkolaki mają także do dyspozycji bezpieczne place zabaw dostosowane do potrzeb dzieci z niepełnosprawnościami. W ramach projektu będą odbywały się zajęcia logopedyczne oraz zajęcia integracji sensorycznej. Celem zajęć logopedycznych jest przede wszystkim niwelowanie wad wymowy, usprawnianie umiejętności komunikacji oraz szeroko pojętych kompetencji językowych. Najważniejszymi założeniami w terapii integracji sensorycznej są stymulacja poszczególnych zmysłów, usprawnianie systemów sensorycznych i procesów układu nerwowego, które są bazą do rozwoju codziennych umiejętności. Oba ośrodki zatrudniają wysoko wykwalifikowaną kadrę pedagogiczną, a w trosce o wszechstronny rozwój swoich wychowanków oferują szeroką gamę zajęć dodatkowych.